Ja tylko mogę po powiedzieć, że Jastrzębie pokazuje bardzo, bardzo wysoki poziom i po tych dwóch meczach to oni byli lepiej. Myślę, że w wszystkich elementach i oczywiście my <laughs> możemy i potrzebujemy być na tym poziomie, i, ale niestety no, dzisiaj nie.
Graliśmy, graliśmy bardzo dobrze, myślę, w dwóch pierwszych setach e, i z dwóch stron było to, było to naprawdę dobre widowisko. A w końcówce pierwszego seta udało nam się, udało nam się wygrać dzięki dobrym, dobrym zagrywkom, dobrym blokom. A, a w drugim secie to, to Jastrzębie tą, tą końcówkę rozegrało w lepszy sposób e, przy zagrywkach Stefana Boje. E, przełamało nas i być może miało to, miało to mały wpływ na to, że zaczęliśmy źle trzeciego seta i, i ciężko odrabia się straty, straty wielopunktowe z, z drużyną tak dobrą jak Jastrzębie. Oczywiście staraliśmy się robić, co mogliśmy, i myślę, że czwarty set pokazał, że możemy, możemy odrobić straty. Byliśmy już bliżej rywala, ale koniec końców e, też przegraliśmy tą partię i cały mecz. Myślę, że e, znowu wyciągniemy wnioski. Myślę, że taktycznie tutaj nie będzie, nie będzie wielkich zmian i, i obie drużyny raczej się nie zaskoczą, natomiast z pewnością musimy popracować nad tym i żeby przeciwnik nie był w stanie nas przełamać i żeby utrzymać równą grę przez, na przestrzeni całego spotkania. Myślę, że to będzie klucz i to będzie nasza szansa, aby, aby wyrwać ten trzeci mecz w Jastrzębiu.
Ja myślę, to nie tylko jeden set oczywiście, to ten mecz w Jastrzębiu też trzy zero, nie wygrywać ni jednego seta, to no, nie możemy tak iść dalej, trzeba siadać, oglądać, myśleć, co lepiej możemy zarobić, żeby wszyscy zobaczyli na siebie i zapytali, co on sam może zrobić lepiej.